Nie zabijajmy go. Nauczanie domowe. dziesiątego marca. Księga Rodzaju, rozdział trzydziesty siódmy, wersety trzeci, czwarty, dwunasty, trzynasty oraz od siedemnastego do dwudziestego ósmego. Izrael miłował Józefa bardziej niż wszystkich innych swych synów, jako urodzonego w podeszłych jego latach. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia Józefa, widząc, że ojciec kocha go bardziej niż ich wszystkich, tak go znienawidzili, że nie mogli zdobyć się na to, aby przyjaźnie z nim rozmawiać. Kiedy bracia Józefa poszli paść trzody do Sychem, Izrael rzekł do niego: czyż twoi bracia nie pasą trzody w Sychem? Chcę cię posłać do nich. Józef udał się więc za swymi braćmi i znalazł ich w Dotain. Oni ujrzeli go z daleka i zanim się do nich przybliżył, postanowili podstępnie go zgładzić, mówiąc między sobą: oto tam nadchodzi ten, który miewa sny. Teraz zabijmy go i wrzućmy do którejkolwiek studni, a potem powiemy, dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co będzie z jego snów. Gdy to usłyszał Ruben, postanowił ocalić go z ich rąk. Rzekł więc: nie zabijajmy go. I mówił Ruben do nich: nie doprowadzajcie do rozlewu krwi. Wrzućcie go do studni, która jest tu na pustkowiu, ale nie podnoście na niego ręki. Po to, by wybawić go z ich rąk, a potem zwrócić go ojcu. Gdy Józef przybył do swych braci, oni zdarli z niego odzienie, długą szatę z rękawami, którą miał na sobie, i pochwyciwszy go, wrzucili go do studni. Studnia ta była pusta bez wody. Kiedy potem zasiedli do posiłku, podniósłszy oczy, ujrzeli z daleka idących z Gileadu kupców izmaelskich, których wielbłądy niosły wonne korzenie, żywice i olejki pachnące. Ciągnęli oni, wioząc to do Egiptu. Wtedy Juda rzekł do swych braci: cóż nam przyjdzie z tego, gdy zabijemy naszego brata i nie ujawnimy naszej zbrodni? Chodźcie, sprzedajmy go Izmaelitom. Nie podnośmy ręki na niego, wszak jest on naszym bratem. I usłuchali go bracia. I gdy kupcy madianiccy mijali ich, bracia, wyciągnąwszy spiesznie Józefa ze studni, sprzedali go Izmaelitom za dwadzieścia sztuk srebra, a ci zabrali go z sobą do Egiptu.
Czytamy w Słowie Bożym, że tych dziesięciu braci postanowiło podstępnie. I już w tym określeniu, że postanowili podstępnie, zaczyna być realizowane to, co było w śnie. Jest Józef i są bracia. Już tworzy się dwie rzeczywistości, które są inne. Bracia, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynają wchodzić w narrację tego, o czym mówiło widzenie, które otrzymał ich brat. Drugim krokiem jest to, co mówi Ruben. Nie zabijajmy go. Obudzone zostało wśród braci takie poczucie, lepiej niech żyje. Odstawimy go tylko na bok. To drugi etap. Józef przeżyje. Zawsze znajdzie się ktoś, kto go ochroni. Zawsze znajdzie się ktoś, kto stanie w, po jego stronie, pozwalając, aby on się nie tylko zachował, ale i rozwinął. I trzeci etap. Juda powie, sprzedajmy go. W ten sposób bracia wysłali Józefa do Egiptu. Wysłali w inne środowisko. Wysłali w miejsce, gdzie mógł bardziej urosnąć niż w Palestynie. W tej chwili nie wyglądało to zbyt kolorowo, ale widzimy trzy pierwsze etapy realizacji snu Józefa. Rozdzielenie on i bracia, ocalenie, które będzie ciągle towarzyszyło drodze Józefa i w końcu pobyt w Egipcie, miejscu, które dawało większą perspektywę rozwoju. Patrząc po ludzku, ci bracia pozbyli się najzdolniejszego i najbardziej obdarowanego, a przez to najmniej lubianego. I motywacja, zazdrość i nienawiść. To był motor napędowy ich działalności. Najgorsze poruszenia, najgorsze wewnętrzne motywacje. Zazdrość i nienawiść. Co wydawało się, że zaczyna czynić historię Józefa bardzo tragiczną. Bo rzeczywiście od tej ludzkiej strony, od strony braci, to było coś bardzo złego. Ale z tej historii możemy się nauczyć kilku bardzo ważnych spojrzeń z perspektywy. Bóg widzi całość, a my, nawet jeżeli otrzymamy pewien obraz, wizję, proroctwo, mamy jakiś cel, ale pośrednich wydarzeń, etapów nie jesteśmy w stanie dzisiaj zobaczyć. W związku z tym możemy się gubić i narzekać. Możemy nie rozumieć, dlaczego to się dzieje.
Ponieważ mamy krótką perspektywę. I po drugie, nie znamy ludzkich motywacji. I dlatego drażnią nas ludzkie wady, oburzamy się na zachowania, które nas gorszą. Uważamy, że w świecie jest więcej zła niż dobra, ponieważ nie bierzemy pod uwagę tych ludzkich motywacji, które zna Bóg. On wie, że one są takie. A pomimo tego realizuje ten właśnie swój wielki plan. My nie znamy Bożych planów i dlatego nasza krótka perspektywa oraz niebranie pod uwagę ludzkich motywacji powodują, że jest w nas gorycz, niechęć, narzekanie, a Bóg realizuje swój plan i chce, żebyśmy byli włączeni w ten plan, pomimo tego, że nie znamy etapów pośrednich i czasami nie jesteśmy zadowoleni z ludzkich motywacji. Zadanie dla Ciebie na dziś. Spojrzyj na swoje ostatnie dziesięć lat. Co Bóg zrealizował w Tobie i w Twojej rodzinie? Niech w tym spojrzeniu dużo szerszym błogosławi Ci On sam, który realizuje swój plan. Ojciec, Syn i Duch Święty.